Jak widać, przede wszystkim targi się mocno rozwijają z roku na rok, są większe, co cieszy. No i tłumy ludzi. Przede wszystkim propagowanie tego naszego sportu, właśnie pasji, bo sport to nie do końca, to jest pasja. Moja ukochana to jest metoda spinningowa, w ogóle łowienie ryb na sztuczną przynętę, czyli spinning i mucha. Coraz bardziej jednak wchodzę w muchę, ale spinning jest numer jeden. Przechytrzyć tą rybę, nie rzucając jej schabowego od razu, tylko tą imitację tego schabowego. No i tak jest, w wędkarstwie jest najważniejsze, żeby gonić tego króliczka. Już samo złowienie oczywiście jest ważne, ale nie do końca. Największym problemem naszej branży wędkarskiej to jest przede wszystkim polskie łowiska i brak w nich ryb. Tak? Ciężko jest zachęcać zwłaszcza młode pokolenie do tego, żeby łowiło tylko na podstawie tego, że dawno, dawno temu kiedyś coś było. Także z dużą radością obserwujemy, jeżeli powstają łowiska nawet komercyjne albo odcinki specjalne różnych rzek, łowisk, gdzie nie wolno zabierać tych ryb, co powoduje, że to stado naszych polskich rodzimych ryb się rozwija. To jest główny, główny problem. Pasja u mnie się wzięła, odziedziczyłem po ojcu, rodzinna, w związku z tym no nie pozostało mi nic innego jak kontynuować pasję ojca i wcześniej dziadka. I od małego, żeby się mnie pozbyć, rodzice mnie wsadzali na kanapie, dawali kijek i mówili, że mam łowić ryby. No i tak mi zostało do tej pory. No. Całe życie łowię ryby.